Dzień dobry, cześć, siemanko, z tej strony AJU 2000, a tu ostatni odcinek Ping Pong Masters. <clears throat> Dzisiaj jest Wielki Piątek. Wczoraj tego odcinka nie wrzuciłem, więc sorki. Każdemu się zdarza. Dzisiaj zagrajmy strzał numer 4. Gramy w czwarty. Island i Stanley. Zapraszam do oglądania. Dziękuję za 22 subskrypcje. Cały czas wam brakuje 8, a miesiąc pomału zbliża. Już 14. Więc to jest ostatni odcinek z Ping Pong Master. I po tym odcinkiem mam do was prośbę, żebyście pisali, jaką grę mogę nagrywać. Bo natomiast Cat Goes Fishing, wszystkie ryby, wszystkie wędki, więc zostają jeszcze z dwa odcinki minimum i też będzie koniec, więc naprawdę ja nie wiem, co nagrywać. To jest 15 odcinek z Ping Pong Masters. <clears throat> Sorry za chrypę, ale coś mnie serio bierze. Będę przeziębiony. 3-2. Ognistą piłkę wykorzystałem na razie. O, 3-3. Myślę, że wam ta seria się podobała. Myślałem nad grą Slither.io, ale albo nad Agario, ale nie wiem, nie wiem. Nie jestem tak szczerze pewien. Mam ósmy level, jak widzicie. Wielki Piątek myślałem, że dzisiaj nie nagram, ale Wielką Sobotę już nagram na pewno wszystko. Dziewiąty jest Cat Goes Fishing i 10. myślę, że wszystko powrzucam dopiero w sobotę. Miałem wczoraj wrzucić odcinek, ale nie wrzuciłem, bo miałem coś z internetem, naprawdę. Trzy razy próbowałem, ale internet przerywał cały czas. Nie wiem, co się dzieje z tym internetem, szczerze, ale myślę, że dzisiaj będzie lepiej. Może. Ale nas już 7 do 4. Za chwilę będziemy mieli ognistą piłkę. 8-4 i mój serw. 8-5. A i teraz jak to słyszałeś, no to to było bardzo fajne. To jest fajne, jak mówi pan. Pod siatką teraz stanę tak blisko. Tak spróbuję. To się odradzi, bo mi brakuje tylko dwa punkty. Jeden punkt. No i zaraz się okaże.
Wygrywam 11-5 w pierwszy mecz. Po takiej walce, że nikt by się tego nie spodziewał, naprawdę. Isla była dobrym przeciwnikiem, ale się nie udało. I to dziewiąty level, czyli zdobyliśmy dziewiąty level, brawo. Oj, reklama. Ja zrobię cięcie i to. Okej, to znowu ja po krótkiej przerwie. Myślę, że przez tą reklamę, kawałek reklamy nie będzie tak długo. I ostatni mecz ze Stanleyem zagram. I uwaga. No duże paletki od razu. W tym meczu to jest ostatni mecz Ping Pong Master. Chciałem tak ładnie zakończyć 11-0. Takie 2-0. No już 3-0. Na Stanley na zagrywce. 4 minuty za nami. 5, 4-0. Bardzo dobrze to co wygląda na razie, ale 5-0. Tak ma być. 6-0 i Stanley ma serwy. 7-0. Ciekawe, czy dobijemy do 11-0. 8-0. Może ostatni odcinek z Cargo Fishing będzie z kamerką, albo przedostatni. Może, nie jestem pewien. Ale myślę, że tak. Taki na zakończenie Cargo Fishing. Jest bardzo fajny wynik. Walka. No i nie, 9-1. Zepsułem to naprawdę. Oj, 9-2. No tak będzie największa wygrana w historii może być, nie? No 10. 11-2. Ostatni mecz. Dobiegł końca. Myślę, że wam to się podobało. To był ostatni odcinek z Ping Pong Masters. Cześć!